Integracje dla OpenCart niektórym użytkownikom może to pomóc, więc zdecydowałem się, że pokażę, jak zainstalować prawidłowo integracje oraz czym one tak naprawdę są. Dobrze, witam z tej strony, Daniel Miara. Integrację po rozpakowaniu możemy wgrać do dowolnego katalogu. Zalecam, żeby to był katalog integracji, żeby się nie myliło. Do niego wgrywamy w naszym sklepie. Możemy teraz przejść do naszego administratora. Integrację znajdziecie w rozszerzenia, kolportery, integracje z porównywarkami. Klikamy zainstaluj. OK, po zainstalowaniu klikamy w zmień. Jedyną rzeczą, którą, właściwie dwoma rzeczami, które musicie dokonać, to włączenie oczywiście publikacji tego, tego modułu oraz wybór języka. Wybór języka jest dość prosty. Klikamy w listę języków, zmień i z górnego paska patrzymy, że język polski ma I D dwa. U Was może mieć oczywiście coś innego. Jeszcze raz, kolportery, zmień, wprowadzamy I D dwa i zapisujemy. To I D ma takie znaczenie, aby publikować oferty w danym języku. Wiadomo, że do Ceneo nie wyślecie oferty w języku angielskim czy niemieckim. Jeżeli oczywiście chcielibyście publikować ofertę dla innego systemu w języku innym, wystarczy zmienić tą cyfrę na końcu na odpowiedni język. Jak to działa w tej chwili? Bardzo prosto. Przypisaliśmy domyślną wartość dwa dla wszystkich waszych linków i na przykład chcecie, chcecie przekazać link dla porównywarki kropka p l. Klikacie link i widzicie waszą ofertę. Ten link kopiujecie i podajecie w danym systemie. To samo w Ceneo na przykład. Link i macie ofertę dla Ceneo dla waszego podglądu. Ceneo, jak i kilka innych porównywarek, wymaga przypisania kategorii, waszej kategorii do kategorii Ceneo. Czyli wchodzicie w kategorię desktop, czy tam inny, inna wasza kategoria, widzicie radar Ceneo, tutaj pojawiły wam się nowe pola. Te pola są wymagane właśnie dla, dla tych porównywarek, inaczej by ich tutaj nie było. Dla Ceneo musicie podać kategorię Ceneo, w Ceneo musicie najpierw to sprawdzić, strukturę, potem pod kategorię i pod kategorię. Oczywiście, jeżeli taka istnieje. W ten, w ten, w tym taki szablon musicie tutaj stworzyć i zapisać. Jeżeli nie przypiszecie kategorii dla, dla Ceneo, plik z integracją zostanie odrzucony jako błędny. Jedną, jeszcze jedną ważną rzecz, którą posiadają integracje. Często klienci piszą, że coś im nie publikuje albo nie ma części produktów. Podstawową rzeczą, aby produkt się pojawił, to stan. Stan nie może być zerowy. No i oczywiście włączenie w publikacji tutaj tej opcji statusu. Pamiętajcie o tym. To wszystko. Jak widać, sama integracja jest dość przyjemna i prosta w użytkowaniu. Jeżeli zapragniecie kontaktu ze mną, tutaj znajdziecie linki. To wszystko. Zapraszam też po nowe systemy płatności dla OpenCart. Pozdrawiam.